Wszystkich na 26. posiedzeniu Komisji Rewizyjnej w dniu dzisiejszym, 25 marca. Chcę przypomnieć, że obrady Komisji Rady Miejskiej są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej miasta. Może przejdziemy do obecności. Sprawdzamy obecność. Proszę nacisnąć przycisk celem potwierdzenia obecności. Wszyscy radni są obecni, siedmiu osób obecnych, także jesteśmy władni do zaciągania decyzji. Radny Kapciak też, tak? Zdalnie.
Tak, potwierdzono.
Dziękuję. Przystępujemy do przyjęcia porządku obrad. Czy ktoś z Państwa jakieś zmiany chciał wprowadzić do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do przyjęcia porządku obrad. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego porządku? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się sprzeciwia? Kto jest? Wszyscy Państwo za przyjęciem porządku. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do następnego punktu. To jest kontrola środków transportowych będących w dyspozycji Urzędu Miasta i miejskich jednostek organizacyjnych, zespół kontrolny radnych pana Mariusza Blazego, Adriana Jędryki i pana Adama Kantora. Oddaję głos panu przewodniczącemu zespołu kontrolnego.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo, komisja, zespół kontrolny zakończył pracę. Członkowie komisji podpisali protokół. Na tym zakończyliśmy pracę nad przedmiotową kontrolą. W chwili obecnej podpisany protokół zostanie przekazany panu prezydentowi. No i to tyle na ten moment. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są tam jakieś wnioski?
Nie, Pani Przewodnicząca, nie ma żadnych wniosków.
Dobrze, dziękuję bardzo. W takim razie przystępujemy do następnego punktu, jakim jest kontrola realizacji zadania Wodzisławski Inkubator Przedsiębiorczości w latach 2017-2020. Zespół kontrolny, cała komisja. Jako przewodnicząca tej komisji chciałam powiedzieć, że odbyło się spotkanie w przedmiocie inkubatora przedsiębiorczości. Zwrócono uwagę, że materiał jest bardzo obszerny. W związku z powyższym została przedstawiona prośba pozostałych członków komisji, aby kontrolę przedłużono do maja. Z miesiąca marca do miesiąca maja. To jeden wniosek. I drugi wniosek, jaki się nasunął, w związku z tym, że tego typu kontrola była również przeprowadzona w poprzedniej kadencji, chciałam wyodrębnić materiał z poprzedniej kadencji i przeprowadzić kontrolę realizacji zaleceń i uwag kontroli zewnętrznych w Urzędzie Miejskim przeprowadzonych w latach 2016-2020 i na czele tej komisji chciałam poprosić, żeby była pani radna Grażyna Pietyra. Czy pani Grażyna Pietyra wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję uprzejmie. W takim razie chciałam, żeby ta komisja pracowała w terminie od zaraz, czyli od miesiąca marca, w zasadzie kwietnia do czerwca. Czy pani radnej ten okres wystarczy?
No podejrzewam, że tak, a gdyby nie, no to ewentualnie przedłużymy. Dziękuję.
Przedłużymy. Tak. W składzie komisji oprócz przewodniczącej radnej Grażyny Pietyra widziałabym radnego Romana Kapciaka i moją osobę. Czy radny Kapciak wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Tak, także mamy ukonstytuowany zespół. To jest przewodnicząca rady, radna Pietyra i zespół. Dobrze, dobrze.
Ale ja już to poczekamy na przegłosowanie. Ja jeszcze raz powtórzę temat. Kontrola realizacji zaleceń i uwag kontroli zewnętrznych w Urzędzie Miejskim przeprowadzonych w latach 2016-2020. Zespół kontrolny pod przewodnictwem radnej. Tak, zupełnie nowa kontrola dodatkowa, która zrodziła się w związku z kontrolą zadania wodzisławskiego 2016 do 2000. Nie było takiej chyba. Tam będą materiały dotyczące podobnych tych jednostek kontrolowanych, co teraz inkubator przedsiębiorczości kontrolujemy. Także w związku z tym radny Adrian Jędryka zgłosił akces bycia przewodniczącym zespołu kontroli Wodzisławskiego Inkubatora Przedsiębiorczości i do tego zespołu proszę, panie radny, kogo pan poprosił.
Ja, panie Krysiu, tak jak właśnie wspomniałem, jeśli mogę właśnie przed panem radnym Kantorem, bo też zgłoszenie do głosu, jeśli pozwoli, to ja chciałem zaproponować, że w związku z tą nową kontrolą tutaj będzie dodatkowy zespół kontrolny, żeby też w ramach inkubatora nie musi tutaj cała komisja tego kontrolować zagadnienia, będzie łatwiej pracować w mniejszym zespole, więc zgłaszam swoją chęć jakby zostania przewodniczącym zespołu kontrolnego i chciałbym, żeby razem ze mną w tej kontroli pozostali w trzyosobowym zespole kontrolnym pan radny Mariusz Blazy i pani radna Grażyna Pietyra.
Dobrze, ja wyrażam zgodę. Czy pani radna Pietyra wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. A pan radny Mariusz?
Oczywiście, pani przewodnicząca. Wyrażam zgodę.
Dziękuję. Dziękuję. Aha, w związku z tym, że pan Adam, radny pan Kantor nie będzie uczestniczył w pracach, to wyraża pan zgodę, tak?
Ale już teraz zmieniliście skład zespołu, także to... Tak, ale to też chyba głosowanie musi być także.
Tak. Tak, oczywiście, oczywiście. Poczekamy na głosowanie.
Mimo wszystko dalej jestem zgłoszony, pani przewodnicząca.
Dobrze.
Do następnego punktu już od razu bym się odniósł, nie? Bo tam też jest zespół cały komisja. Mogę?
To znaczy jeszcze zaczekam spokojnie.
No dobra.
Bezpieczeństwo, że nie będę w niczym uczestniczył, ale ręce. Ja wiesz.
Czekamy na przygotowanie głosowań, także proszę się nie niepokoić.
Nie, bo ja będę zaraz w następnym punkcie gadał.
W następnym punkcie.
Nie tak, nie tak. Proszę mi usunąć.
Dobra, czyli tak. Mamy zmianę planu pracy, dodanie nowej kontroli, zmiana składu zespołu kontrolnego
Tak. Te dwie, tak?
i zmiana planu pracy, przedłużenie czasu trwania kontroli.
Aha, trzy.
Czy te trzy sprawy możemy...
Każda jest oddzielnie.
Każda oddzielnie.
Tak?
Świetny temat.
To ja może będę wyświetlać, a Pani będzie czytała.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Myślę, że Pani nie się pomyliła.
Dodanie nowej kontroli.
W takim razie przechodzimy do głosowania. Czy ktoś z Państwa jest za tym, żeby przyjąć kontrolę realizacji zaleceń i uwag kontroli zewnętrznych w Urzędzie Miejskim przeprowadzonych w latach 2016-2020? Kontrola do miesiąca czerwca. Proszę nacisnąć przycisk. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? 7 głosów za. Dziękuję bardzo. Została kontrola przyjęta. Drugie głosowanie.
Zmiana składu zespołu.
Zmiana składu zespołu kontrolnego dotyczącego kontroli inkubatora.
Inkubatora.
Mów mi, bo ja nie widzę.
No już wystarczy pani, już.
Dobrze, dotyczący kontroli inkubatora. Zmiana składu nie widzę, zespołu kontrolnego. Tak, kto z Państwa jest za przyjęciem tego głosowania, tego punktu? Dziękuję. 7 głosów za. Zostało przyjęte. I trzecia.
Na przedłużenie
Ty mi mów, bo ja nie widzę.
inkubatora do maja.
Trzecia kwestia do głosowania, przedłużenie kontroli Wodzisławskiego Inkubatora Przedsiębiorczości do miesiąca maja. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego punktu? Dziękuję. 7 głosów za. Dziękuję. Ja przepraszam, bo nie widziałam za bardzo na ekran, to dla mnie za daleko.
Pani na tablecie zobaczyła. Spokojnie, pani Filisu, wszystko damy radę.
Tak, także mamy te sprawy w punkcie czwartym załatwione. Przechodzimy do punktu piątego. Kontrola okoliczności zawarcia umowy na najem pomieszczeń na ulicy Świętego Jana 16 z przeznaczeniem na Centrum Usług Wspólnych, zespół kontrolny, cała komisja. Chcę powiedzieć, że odbyła się tutaj rewizja w Centrum Usług Wspólnych.
Komisja przyszła i zbadała zawarcie umowy na najem i sprawdziła pomieszczenia. O głos prosi radny Kantor. Proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, szanowne Panie i Panowie Radni, ja bym prosił o wykreślenie mnie z tego zespołu, chcąc być uczciwy w stosunku do pozostałych członków zespołu. Względy rodzinne nie pozwalają mi na chwilę obecną, przynajmniej do końca kwietnia, zajmować się tak, jakbym chciał, a być tylko dla samego bycia, no to uważam, byłoby nie w porządku w stosunku do Was, dlatego zwracam się z prośbą o wykreślenie mnie z tego zespołu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy w takim razie ustalamy nowy skład tego zespołu? Na czele tej kontroli będzie stał radny Jędryka i do zespołu wprowadza radnego Blazego i radnego... I którego radnego? Aha, no, czyli i radną Pietyrę. Cała szóstka, dobrze, cała szóstka. Tak, zmiana przewodniczącego. To mamy czekać teraz na głosowanie, tak, pani Zuziu? Dobrze, to chwilowa przerwa.
Tak, głosowanie przygotowane, także bardzo proszę o zmianę składu zespołu kontrolnego dotyczącej kontroli okoliczności zawarcia umowy na najem pomieszczeń na ulicy Jana z przeznaczeniem na CUF. Zespół kontrolny Jędryka przewodniczący, Pietyra, pozostali członkowie komisji. Oprócz radnego Kantora. Czy radnego Chłapka możemy też tu umieścić, panie radny? Jest. Jest pan, tak?
Tak, tak, oczywiście.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję. To przystępujemy do głosowania. Kto z państwa jest za przyjęciem? 7 osób za, dziękuję. Także ten punkt mamy załatwiony. Przechodzimy do punktu szóstego. Zapoznanie się z odpowiedzią Zarządu Dróg Miejskich na pytania radnych zadane na posiedzeniu komisji w dniu 18 lutym 2021. Państwo zapoznaliście się z odpowiedzią. Także myślę, że tu nie, czy ktoś do dyskusji się w tym punkcie włącza? Dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Przyjęcie protokołu z posiedzenia komisji, które odbyło się 18 lutego 2021. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z posiedzenia komisji? Bardzo proszę. 4 osoby za, 3 przeciw. Protokół został przyjęty. Dziękuję. Wolne głosy i wnioski. Czy ktoś w tym punkcie chciał zabrać głos? Radny Jędryka, proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, kontynuując zmiany w planie pracy komisji, ponieważ doszła nowa kontrola, chciałbym zaproponować, aby kontrolę dotyczącą wydatków na promocję, która miała się odbyć, zacząć miesiąca kwietnia do czerwca, zdjąć z porządku, zdjąć z planu pracy komisji po to, żebyśmy ją ujęli w planie pracy na drugie półrocze.
Dobrze. Może tak być. Czy musimy przegłosować? Dobrze, czyli zmiana planu pracy, czyli 3 minuty przerwy znowu na przygotowanie głosowania.
Możemy już przystąpić do głosowania. Głosowanie przygotowane, a więc głosujemy w sprawie zmiany planu pracy komisji poprzez zdjęcie tematu dotyczącej kontroli wydatków miasta w rozdziale Promocja jednostek samorządu terytorialnego w latach 2015-2020 i przeniesienie tej kontroli na drugie półrocze. Kto z Państwa jest za tą zmianą planu pracy komisji? Proszę o naciśnięcie przycisku. 7 osób za. Dziękuję. Przeszła sprawa. Czy jeszcze ktoś chciał zabrać głos w wolnych głosach i wnioskach? Nie widzę, także dziękuję. Zamykam posiedzenie. Życzę radnemu Chłapkowi dużo zdrowia.